Deep Purple na antenie Radia Poznań, trzynasta dwadzieścia cztery. Piosenki tego zespołu bywają inspirujące dla Macieja Kręca, który jest w studiu. Witaj serdecznie.
Oczywiście.
To znaczy? Oczywiście.
To znaczy oczywiście.
A jeżeli chodzi o ciebie, przede wszystkim serdecznie witam. <laughs>
Witam pana redaktora i witam słuchaczy Radia Poznań.
Przy Berwińskiego pięć jesteś muzykiem bluesowym, od lat zafascynowany Ameryką, od lat także i kojarzony z zespołem Blues Flowers. No ale teraz postanowiłeś odłączyć się nie na stałe, ale tak, żeby zaznaczyć swoją obecność, czy najzwyczajniej przez lata nazbierałeś tyle materiału i pomysłów, że zadecydowałeś, że jednak czas stworzyć coś swojego i to z przyjaciółmi. I to dodam, że wyjątkowymi.
Przez, przez wiele lat rzeczywiście jakby ja, ja jako muzyk solowy się nie, nie udzielałem i pracowałem jako basista w zespole Blues Flowers, to jest trzydzieści lat prawie. Tam są dwie silne osobowości, Robert Grześkowiak i Jaromir Drażewski, którzy, którzy wypełniali płyty swoimi kompozycjami, jakby mój udział tutaj nie był niezbędny. E, e, właściwie trochę życie napisało ten scenariusz i pozwoliło zrealizować ten projekt, e, bo na co dzień dosyć jestem zajętym człowiekiem i w różnych, bardzo różnych projektach muzycznych, okołomuzycznych biorę udział. No i tak naprawdę dopiero ten, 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 ten smutny czas kowida, który dotknął wszystkich właściwie artystów no, no bardzo mocno, spowodował, że ten jakby ta codzienna praca, ten kołowrót troszeczkę stanął. No i był czas.
Czyli to była szansa jedna na milion, żeby nagle zrobić coś dla siebie i swojego.
Jedna na milion, jedna na milion. Tak.
Dla siebie i dla innych.
No, to początkowo to było dla siebie bardzo, bo to też był trudny czas taki, ja, ja też pracuję, jakby zarobkowo pracuję w branży muzycznej, więc jakby ten okres był bardzo trudny. No i to też trochę pozwoliło zająć głowę, a przy okazji zrealizować duże marzenie takie, które, które wyniknęło z wieloletniej fascynacji, ale też z podróży mojej do Stanów Zjednoczonych, na południe Stanów Zjednoczonych, w te regiony, gdzie, gdzie muzyka bluesowa się narodziła. W tych wielu miejscach świętych dla bluesmenów byłem i one gdzieś tam rezonowały w mojej głowie i, i te dźwięki, które tam słyszałem, bo też bardzo aktywnie jakby uczestniczyliśmy w koncertach, w graniu w klubach i to i Nowy Orlean, i Memphis, Beale Street i, i te wszystkie historie takie, i Crossroads, i, i nad Mississippi, te wszystkie jakby miejsca święte w delcie.
Mhm.
No one gdzieś tam dzwoniły cały czas w głowie i, i nie mogłem, no gdzieś tam dojrzewało to, że to trzeba z siebie jednak zrób coś, zrób coś z tym.
Dzwoniły i mówiły: Maciej, nagraj to, zrób coś, <laughs> wykorzystaj ten czas.
Tak.
Dobrze, to za chwilę do rozmowy wrócimy. Teraz usłyszymy piosenkę Bad Moon. O czym ona opowiada?
To, to jest taka historia, która właściwie o takim Mężczyzna, kobieta, nie najlepiej im idzie, on gdzieś tam, jak to w związku, on gdzieś tam się troszeczkę gubi, troszeczkę go przyciąga bar i, i, i jakby takie życie nocne, no i prosi ją, żeby, żeby, żeby mu pomogła wrócić do domu.
Jak to w związku? I zapaliła światło.
I zapaliła światło.
Posłuchajmy.
The moon was bright and the wind so cold, deep blue brought me so far from home. Got my kicks and I ran so far till I got to this whiskey bar. But now, squeeze me so tight. Please turn out the light. Please hurry. And your thoughts brought me to, to the point of the deepest blue. Lead me through this pain, down the river of no return. Let's hurry, let's hurry. My faith's long gone behind the clouds. Bad luck has got me and got no doubt. So heal me, please, and find me soon to get me out of the deepest blues. But now, squeeze me so tight. Please turn out the light. Please hurry. And your thoughts brought me to, to the point of the deepest blues. Lead me through this pain, down the river of no return. Let's hurry, let's hurry. Yeah! The moon's so bright that I couldn't stand it. The devil took my soul away, so turn on the light that will bring me home and set the signs up on the road. But now, squeeze me so tight. Please turn out the light. Please hurry.
And your thoughts brought me to, to the point of the deepest blue. Lead me through this pain, down the river of no return. Let's hurry. But now, squeeze me so tight. Please turn out the light. Please hurry. And your thoughts brought me to, to the point of the deepest blues. Lead me through this pain, down the river of no return. Let's hurry.
Maciej Kręc, Brothers and Friends. Mamy najnowszy album i słuchamy go właśnie. To Bad Moon. Tu występuje także i Romek Puchowski. No i jeżeli spojrzymy na odwrocie albumu na postaci czy artystów, którzy występują razem z tobą, no to jest tutaj ich cały przekrój. Jak udało się ich wszystkich zorganizować? Zwłaszcza że to muzycy często z najwyższej półki bluesowej. To jest tak, że słuchajcie, pierwszy raz nagrywam swój własny album, może byśmy coś razem zrobili? <laughs> Jak to wyglądało?
Znaczy, to, to, to cały proces tej, nagrywania tej płyty to było, to było półtorej roku. Także to było sporo czasu. Między innymi też z tego względu, że ci zaproszeni artyści mają też swoje zobowiązania, to są muzycy i koncertujący, i nagrywający, mający swoją karierę i, i nie zawsze mają czas, mieli czas, żeby jakby ze mną pracować. A udawało się to przekonać jakby w, w, na dwa sposoby. Część, ja napi- płyta nazywa się Brothers and Friends i stąd, że część z tych osób to są osoby bardzo mi bliskie, z którymi się znam od bardzo wielu lat, łączą nas wspólne grania, wspólne e, projekty wcześniejsze albo, albo po prostu przyjaźń. Spotkali, kiedy zaczynaliśmy z Blues Flowers ponad trzydzieści lat temu e, grać, to na przykład właśnie z Romkiem Puchowskim, który tutaj e, wystąpił, e, przed chwileczką zaśpiewał, Jeździliśmy razem po wszelkiego rodzaju przeglądach, konkursach od Rawy Blues po, po, po przeróżne inne festiwale. Część z tych osób jest związana albo występowała, albo się poznaliśmy na festiwalu Blues Express w Zakrzewie, bo tam jakby zespół Blues Flowers jest takim gospodarzem. Organizuje to Henryk Szopiński, czyli nasz mój kolega akordonista.
Mhm.
Część z tych osób to są osoby, z którymi pracowałem profesjonalnie, jako do, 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 jakby pracując z nimi na scenie jako backline'arz, czyli no taka osoba, która jakby zapewnia i dba o instrumenty muzyczne w czasie koncertów, czy tras koncertowych, czy programów telewizyjnych. Tutaj tak, ta, tak się pojawiła osoba Wojtka Cugowskiego, czy Łukasza Drapały, który teraz akurat jest też w Voice of Poland na, na, no, występuje i zdaje się, że sobie rewelacyjnie radzi. Zaśpiewał tutaj utwór Fire na drugiej, drugiej części płyty. Też jest cała grupa muzyków zagranicznych. Tutaj silna reprezentacja amerykańska, głównie z Kalifornii, za sprawą mojego wieloletniego kolegi Johna Cliftona, który tutaj z, pojawił się bodajże w dwa tysiące ósmym roku w Polsce, ponieważ miał polskiego menadżera, niestety już nieżyjący, świętej pamięci Marek Piekarski. Przywiózł tutaj zespół Mofo Party Band, gdzie grał i śpiewał John Clifton. I to była taka dosyć jeszcze amatorska i wstępna trasa, więc nie, panowie no, oszczędzali, jak to Amerykanie lubią oszczędzać i, i też <laughs> jakby dbają o każdego dolara.
Mhm.
I poprosili po prostu mnie o pomoc, czy nie mógłbym im pomóc załatwić instrumentów. No i to, tak, to, tak, tak się, tak się narodziło.
I tak się to narodziło. Od przypadku przez przyjaźń.
I John przyjeżdża tutaj do Polski już od, od, od tamtego czasu, to już jest naście lat. Grał w tym roku w Zakrzewie, mieliśmy okazję się spotkać i przy okazji tego spotkania też nakręciliśmy kilka zdjęć. Niedawno, w zeszłym tygodniu miał pre-, premierę klip do piosenki Hundred Dollar, w której John śpiewa.
Tę piosenkę za chwilę usłyszymy na naszej antenie, ale jeszcze zanim to nastąpi, to chciałem zapytać o to, czy miałeś jakąś taką szczególną ideę, kiedy tworzyłeś ten album. To jest tak, że on jest bardzo zróżnicowany pod względem muzycznym i pod względem treści, które się na nim pojawiają, no bo wiadomo, że jeżeli pojawia się tutaj tylu wyśmienitych artystów, każdy wnosi swoją energię, swój klimat i te piosenki się od siebie różnią, ale też każda opowiada inną historię. Czy taki był też zamysł, żeby on był taki trochę właśnie zróżnicowany, żeby był szeroki wachlarz klimatu, muzyki, pojęć, <laughs> historii?
Ja, ja za bardzo, za bardzo nie, nie, nie chciałem się ograniczać, ponieważ to był taki projekt, który kiedy zaczynaliśmy go grać, to w zasadzie najpierw zaczynaliśmy, zaczęliśmy sobie muzykować z Maćkiem Sobczakiem. I to w zasadzie było dla własnej przyjemności i zabicia czasu i też troszeczkę odwrócenia uwagi od tego trudnego momentu covidowego. I No i, i, i jakby nie było, nawet na początku nie było założenia, że to w ogóle zostanie zarejestrowane. Tylko zaczęliśmy grać i po dwóch tygodniach się okazało, że, że mamy trzynaście czy czternaście utworów, które nam się bardzo podobają, bo uważam, że te kompozycje w wielu przypadkach są naprawdę ciekawe, co zresztą jakby
Dostajesz takie informacje zwrotne.
dostaję taki, taki, taki zwrot, tak, z, z radiostacji, czy od dziennikarzy, czy od muzyków nawet, którzy nie są skłonni chwalić kogoś <laughs> innego, ale, ale no, no, no i, i jest to miłe. I, no i zaczęliśmy to śpiewać. W ogóle zaczęliśmy to, powstał pomysł, żeby to jednak zarejestrować. To nie były utwory, które leżały w szufladzie od trzydziestu lat, czy dwudziestu lat, czy dziesięciu. Część może tam, może tak, ale, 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 ale większość to były rzeczy, które po prostu nam wychodziły spod ręki. Akurat taka była ochota, a spróbujmy, zagrajmy coś może pod Stevie Ray Vaughana, albo taka jest jak dzisiaj taki nastrój, albo z...
Mhm. I tak w praniu wychodziło.
I tak w praniu wychodziło. A potem szukali, bo w pierwszej wersji miał zaśpiewać mi tę płytę w całości Maciek Sobczak. Ale to jest jednak osoba, która ma bardzo y, charakterystyczny głos i dosyć taką bardzo y, y, nie, nie, dominującą y, ekspresję, osobowość, tak.
Osobowość, ekspresję. Mhm.
I, y, i myślę, że trudno byłoby, trudno byłoby ludziom zrozumieć, że to jest jednak moja płyta. I tak postanowiliśmy z Maćkiem, że spróbujemy zrobić to inaczej i pomyśleć przy każdym utworze, w zależności od tego, jak nam te rzeczy, jakby w jaką stronę posz, po, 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 poszusowały, to po prostu zaproponujemy zaśpiewanie tego komuś innemu. I, i, i tak skorzystałem z moich przyjaciół i, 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 i częściowo braci, czyli takich osób bliskich mi bardzo. No i tak to powstało. Też wielu z nich um, nie chciało śpiewać cudzego tekstu. Czyli jakby z zasady śpiewają to, co mają do, do powiedzenia samemu.
Tylko swoje.
I ja to uszanowałem i to nawet, nawet mi to bardzo odpowiadało. I, i dlatego też jakby te utwory są bardzo różne, bo nie ograniczałem ich zupełnie.
Czyli byłeś takim elementem spajającym wszystkich artystów, którzy się pojawili na tym albumie.
Raczej tak jest, tak jest.
Dobrze, to teraz wróćmy do tego e, utworu, o którym mówiliśmy, czyli Hundred Dollars. E, tu właśnie pojawia się John Clifton w teledysku jadący na motocyklu po Stanach Zjednoczonych.
Don't ask for any favors. Things ain't like they used to be. Ain't nobody gonna help you now because nobody rides for free. No one cares about their brother. They only play to win. Knocked down, Beat round, ripped off and sold out for a hundred dollar bill. Yeah, yeah. one hundred dollars worth of heartache, one hundred dollars worth of pain. Your best friends will beat you for a hundred bucks and forget they even know your name. A handshake don't mean nothing. It's just a knife in the back. You're beat down and sold out for a hundred dollars, hundred dollars. Huh. Money's the root of all evil, but it makes this whole world spin. There's always gotta be some big payback, and I'm always on the losing end. They'll take it all one hundred dollars at a time until you ain't got one lousy dime. Knocked down, beat round, ripped off and sold out. I've been sold out for one hundred dollars.
To Maciej Kręc i przyjaciele oraz bracia, można by tak rzec, a śpiewał John Clifton. Przed nami jeszcze ostatnia piosenka, o której warto powiedzieć, bo ta pojawiła się jako pierwszy singiel promujący ten album i to jest piosenka
Dla mnie najważniejsza, Color of His Skin, to jest, to jest utwór, który no, jako bluesman, osoba, która docenia wartość kultury czarnej Ameryki, chciałem poświęcić właśnie problemom związanych, związanym z, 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 z tą nacją, z ich sytuacją w Stanach. To jest utwór, który opisuje ostatni, tak oficjalnie zarejestrowany, głośna sprawa linczu na, na, na młodym, siedemnastoletnim czarnoskórym chłopaku w miejscowości Money, Mississippi. To był, to była dosyć głośna sytuacja. Nie chcę tego opisywać, bo to jest dosyć długa rzecz, drastyczne, warto, warto po prostu posłuchać.
Drastyczny. Mhm.
Natomiast tu chciałem tylko wspomnieć o osobie, która to śpiewa. To jest James Brierley. To jest Brytyjczyk, który mieszka w Polsce, pod Warszawą. Być może część osób go kojarzy, ponieważ występował w, tak, w popularnym programie T V P Voice Senior. I tam doszedł, zdaje się, do półfinału, zaśpiewał brawurowo, tam zresztą tam go zauważyłem, brawurowo zaśpiewał piosenkę Erika Claptona Wonderful Tonight. I mm, kiedy napisałem, zrobiliśmy ten, ten, ten utwór, szukałem kogoś, kto sprawdzi nam tekst, bo bardzo mi zależało, żeby ten tekst był normalnym, takim potocznym, zwyczajnym językiem napisany, żeby w Ameryce można...
Takim z ulicy.
Tak, można było, można było to zrozumieć i w, też w kontekście jakimś pewnym kulturowym. I mm, roz, rozma- szukałem kogoś, kto by to zrobił dobrze. I e, Maciek Pruchniewicz, kiedyś gitarzysta Hot Water, y, mający studio pod Warszawą, mówi, wiesz co, ja współpracuję z Jamesem. Ja mówię, ja Jamesa kojarzę właśnie z, tej, z, z tego programu. No i James jakby dostał ten tekst, żeby go sprawdzić i on mówi, wiesz co, tak mnie jakoś poruszyła ta historia, czy nie mielibyście nic przeciwko, żebym ja go napisał jeszcze raz?
Mhm.
I, i James zresztą ma, jakby jest też tłumaczem, jest zainteresowany literaturą i zrobił to pięknie, ale na, przysłał nam ten tekst i on był bardzo, dosyć gęsty, dużo tego tekstu. I mieliśmy troszeczkę problem, żeby go sfrazować, zaśpiewać. I, po, i, i, i po, James, przecież ty śpiewasz, to zaśpiewaj nam to tylko, jak to jest jakby w, w, frazowane, żebyśmy potrafili to nagrać. No i James wszedł do studia, w, w, no i przysłał nam to. Jak przysłał, no to, no, to, to mówię, no niestety tutaj nie, on to musi śpiewać, bo on to zrobił tak, jak dziadek, który wziął swojego wnuczka, y, usiadł z nim na ganku i opowiedział historię, która się wydarzyła y, we wsi obok albo w miejscowości obok, taką, którą pamięta sprzed lat, nie?
Stwierdziliście, że to on musi śpiewać. Czyli najzwyczajniej brzmi to w tym wydaniu najbardziej naturalnie, autentycznie.
Bardzo autentycznie.
I faktycznie piosenka jest wzruszająca. To tą piosenką zakończymy nasze dzisiejsze spotkanie, ale chciałem jeszcze zapytać, płyta jest już dostępna i można ją normalnie dostać?
Płyta jest dostępna już od maja. Można normalnie ją w sklepach muzycznych czy w sklepach internetowych dostać.
Z charakterystyczną okładką, bo ona przedstawia
Yy, <laughs> Afroamerykanina.
po prostu zdenerwowanego, bo on nie słuchał jeszcze tej płyty.
Chyba zdenerwowanego, tak.
My jeden egzemplarz mamy dla Państwa. siedem jeden sześć jeden Radio Poznań. Łącznie hasło blues. Następnie proszę wpisać swoje imię i nazwisko. Koszt wysłania takiej wiadomości to złotówka i dwadzieścia trzy grosze, a płyta może trafić do Państwa. No a teraz kończymy właśnie rozmowę piosenką Color of His Skin. Przypomnijmy, śpiewa.
James Brierley.
A Państwa i naszym gościem był Maciej Kręc. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
The night was warm and in the breeze, a strange fruit hanging from a branch is challenged by the whispering leaves.